Dzięki uprzejmości salonu Forda w Lesznie testowaliśmy przez 2 dni nowy model hybrydowego Mondeo. To nowość marki Ford.
Jest to pierwszy tego typu samochód w Europie. Ford Mondeo hybrydowy, czyli połączenie dwóch napędów, silnik benzynowy oraz silnik elektryczny. Ford Mondeo, mimo że jest to samochód o dużych gabarytach, spala 2,8 litra średnio w mieście, czyli jest to rewelacyjny wynik. Osiągi są na bardzo dobrym poziomie. Oba silniki generują moc 187 koni mechanicznych. Mamy do tego automatyczną, bezstopniową skrzynię biegów, czyli jazda takim samochodem to jest sama przyjemność.
Hybrydowy Ford Mondeo wzbudzał bardzo duże zainteresowanie w miejscach, gdzie pracowaliśmy. Jeździliśmy nim po powiecie kościańskim i wolsztyńskim. Na turnieju siatkówki plażowej w Przysiece Polskiej żartowaliśmy, że to pierwsza nagroda zawodów. Na wieczór poezji śpiewanej podjechaliśmy bezszelestnie wprost na plażę. Miłym zaskoczeniem dla kierowcy były inteligentne światła dostosowujące się do drogi, zmieniające kąt padania np. na zakrętach czy wzniesieniach. Wygoda jazdy była bez zarzutu, samochód dobrze trzymał się drogi i dawał poczucie bezpieczeństwa. Zdaniem dyrektora Andrzeja Stefańczyka hybrydy są przyszłością motoryzacji. To samochody dla ludzi zwracających uwagę na ekologię i ekonomię.
Cały świat podąża w tym kierunku. Dzięki temu jesteśmy w stanie żyć w czystszych miastach. W tej chwili jest taki też trend, że silniki diesla będą wypierane przez alternatywne napędy. I jeden z elementów całej tej koncepcji to jest samochód hybrydowy, czyli skrzyżowanie silnika elektrycznego z silnikiem spalinowym, bo to nie jest samochód elektryczny, to jest tylko inny rodzaj napędu, który powoduje bardzo dużą zmniejszenie emisji spalin toksycznych. Dwa, powoduje zupełnie inną jakość podróżowania. Jest cichszy, żywszy, odzyskujemy energię, mniejsze jest zużycie pojazdu, więc jakby idąc w tą stronę obniżamy również koszty eksploatacji.
Hybryda to nie jedyna nowinka techniczna, konstruktorzy idą dalej.
Prowadzi się pracę nad samochodami z napędem wodorowym, elektryczne w 100%, tak jak jedna z marek amerykańskich, nie wspomnę tu nazwy, więc wszyscy idą w tym kierunku, żeby cały ten ruch samochodów dał pokaźne oszczędności emisji związków toksycznych do atmosfery. Tego trendu nie zatrzymamy. To nas czeka i to jest, myślę, dobre, bo to jest z korzyścią dla nas. Bo jak jeździmy dzisiaj przy takim nasyceniu ruchu, to sami odczuwamy, że te spaliny są na drodze, że jesteśmy alergikami, że Reagujemy na te spaliny. Auto hybrydowe eliminuje takie zjawiska. To jest sama czysta przyjemność poruszania się takim autem.
Samochody z niestandardowym napędem są promowane w niektórych miastach europejskich, na przykład darmowym parkowaniem. To dobrze się sprawdza tam, gdzie władze miasta ze względów ekologicznych zabraniają wjazdu samochodom benzynowym czy dieslom.